Siemano, widzowie, z tej strony Alanzzz123, a dzisiaj gramy sobie na moim i mojego kolegi serwerze. Zrobiliśmy dla was, żebyście grali. Proszę. Kolega poszedł, że ogólnie kolega skończył grać koło 19, a ja się dalej z tym bawiłem do trzeciej w nocy. No, niestety. Ej, to są zasady. Możecie sobie zatrzymać. To jest IP survivaldlawidzuw.aternos.me:44884. To jest portal do Netheru. Tam jest skrzynka też. Jest klikałem skrzynka, jedno złoto, bo same złote rzeczy. No. Tam jest end. Tutaj są skrzynki. Cena jeszcze do obgadania z kolegą, bo sam ją robiłem. Rzadka albo zwykła skrzynka, jak to woli. Ma seta 4-3, bardzo fajnego. To jest rywalowa, 32 netherite'y. Mega dobre. I sorry, jak tak totemy będą wyglądać, bo to jest mój tekstur pack. Nie zapomniałem go wyłączyć. To jest anarchiczna 2 netherite'y. Bardzo dobra. I epicka, 32 diamenty, też fajna. Dlaczego 32 diamenty? Bo macie większą szansę, żeby zrobić to. No ale mega dobry drop. To jest anarchia SMP. Taka survival SMP takie, no, jak widzicie. Różne to są kluczyki do tych skrzynek. No i co tu więcej mogę powiedzieć? Serwer otwarty będzie o 18 18 grudnia, czyli dzisiaj. Raczej będzie event. 25 może spróbujemy event zrobić z kolegą dla was, świąteczny. I myślę, że będzie fajnie, wam się będzie podobał serwer. No i co? Jeszcze zapomniałem powiedzieć o rynku. Rynek jest. Toolsy tutaj możecie wystawić, ale żeby wystawić item, jak potrzebujecie 500 dolarków, a ja na start wam dam 1000. Jest też kit. Kit jest, który daje kit crash, daje takie itemy. Kit kluczyk, którego możecie odebrać co jeden dzień, ma epicką skrzynkę. I jedzonkowy kit ma jedzonko. No i tyle wam powiem. No i do zobaczenia na serwerze.